Mam na imię Tomek. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy dla Was naprawę BMW 318d z 2008 roku z silnikiem N47. Wymienimy rozrząd. Przed rozpoczęciem prac uruchomimy silnik, żebyście posłuchali, jak on pracuje. Samochód, jak widać na podnośniku. Przystępujemy do demontażu poszczególnych elementów, które umożliwią nam dostanie się do łańcuchów rozrządu, które jak wiadomo są z tyłu od strony skrzyni biegów. Ściągamy pokrywę zaworów, wyciągamy cały układ wtryskowy, łącznie z listwą, ściągamy plastiki, całe podszybie, żeby u góry odsłonić te elementy, które są niezbędne do wymiany łańcucha rozrządu. Jak widzicie, elementów ubywa, robota wre. Zdemontowaliśmy układ wtryskowy, jest wyciągnięta listwa. Za chwilę przystępujemy do wyciągania wtryskiwaczy, ściągamy pokrywę zaworów. Kolektor ssący już mamy zdjęty, robi się przestrzeń i za chwilę schodzimy na dół. Spójrzcie na ten łańcuch rozrządu, jaki on jest luźny. Cały, cały po prostu lata. Zobaczymy, co z resztą, jak ściągniemy tylny dek. Przystępujemy do demontażu układu napędowego. Musimy ściągnąć skrzynię biegów, ściągnąć wał napędowy, wszystkie elementy izolacyjne i cały układ wydechowy. W dalszym ciągu musimy się dostać do miski olejowej i ściągnąć tylny dekiel. Także będziemy pokazywać na bieżąco. Jak widzicie, skrzynię biegów zdemontowaliśmy, przystępujemy do ściągnięcia sprzęgła i potem koła dwumasowego. Jeżeli już to wykonamy, to obudowę rozrządu mamy na wierzchu. No jak widzicie, miskę już mamy prawie zdjętą, za chwilkę będziemy ją mieli na wierzchu i bierzemy się za tych kilka śrub, które są dookoła obudowy łańcuchów rozrządu. Zaraz dalszy ciąg. Jak widzicie, mamy rozebraną, ściągniętą obudowę rozrządu. Zaskoczeń więcej. Ta płoza napinacza jest całkowicie uszkodzona, złamana w pół, napinacz się rozszedł. I tak, jakim cudem się stało, że to się nie rozleciało całkiem, to trudno powiedzieć. W każdym bądź razie dobitnie widać, że tutaj trzeba wymienić wszystko.
Reszta tego napinacza, jak widzicie, leży tutaj w misce.
I do dzieła.
Zresztą tutaj wszędzie są porozrzucane jego kawałki.
To jeszcze taka drobna uwaga odnośnie ściągania koła pośredniego, które jest nałożone na stożek na ośce od pompy wysokiego ciśnienia. Tutaj należy bezwzględnie mieć ściągacz do tego koła, ponieważ stukanie w wałek albo po tej zębatce nie jest najlepszym pomysłem, ponieważ ona jest mocna, ale bardzo krucha. Trzeba na to szczególnie uważać i ściągacz jest niezbędny.
Tu jeszcze jako ciekawostka pokażę Wam, w jakim stopniu ten łańcuch jest wypracowany, ten ściągnięty. Proszę zobaczyć, jak to wszystko lata. To mało się nie rozleci. Tak samo napinacze, które z wierzchu, z zewnątrz wydawałyby się dobre, jak się spojrzy głębiej, ewidentnie widać pęknięcia. Także tu bez dwóch zdań komplet napinaczy, wszystkie cztery, komplet prowadnic, wszystkie cztery, plus trzy łańcuchy i dwa napinacze trzeba bezwzględnie wymienić. Widzicie, wszystkie elementy potrzebne do montażu rozrządu mamy na stole. Koła zębate, komplet ślizgów, napinacze, trzy łańcuchy. Niezbędne są również blokady, które tutaj widać z boku do samego zmontowania tego rozrządu. Przystępujemy pomału do montażu. Za chwilę Wam pokażemy, jak wygląda wszystko już zmontowane.
Rozrząd mamy poskładany, wszystko jest skręcone. Fazy rozrządu są ustawione, więc zabieramy się do skręcania dekli osłon, miski olejowej. Wszystko mamy wyczyszczone, wymyte, odtłuszczone. No a w dalszym ciągu koła dwumasowe, sprzęgło, skrzynie biegów i tak dalej. Tutaj jeszcze zaznaczę jedną ważną rzecz. Tutaj cały czas rozmawiamy o wymianie łańcucha, wymianie łańcuchów rozrządu w silniku, który jeszcze pracował, który jeszcze jeździł. Gdy dojdzie do zerwania jego, no sprawa się nieco komplikuje, bo ciągnie to za sobą dodatkowe uszkodzenia w okolicy głowicy. Są to z reguły naprawy, które po prostu koszt zwiększają. Także dobrze jest jeszcze ratować, robić to jeszcze póki silnik pracuje, póki jeżeli zaczyna oddawać no, jakieś niepokojące odgłosy, zaczyna chodzić głośno, chromolić, <laughs> jak że tak powiem, jak sieczkarnia, to jest to zawsze warto ratować, dlatego że koszty są no, takie jak w tej chwili. Dojdzie do zerwania, no to tak jak mówiłem, sytuacja jest po prostu poważniejsza i komplikuje się nieco.
Jak widzicie, mamy już górę poskładaną, dół również jest złożony, układ wtryskowy odpowietrzyliśmy. Przechodzimy do uruchamiania, zaraz sami ocenicie, sami posłuchacie, jaki jest efekt wykonanych prac. Próbuję uruchomić silnik.
Jak słyszycie, praca silnika wróciła do stanu pierwotnego, jeżeli tak można powiedzieć. Silnik pracuje normalnie. Pozostało nam elementy wygłuszające. Za chwilę jeszcze, jak skończymy go całkowicie, uruchomimy i kilka zdań kończących ten film.
BMW mamy wystawione na zewnątrz, pozakładaliśmy wszystkie obudowy, wygłuszenia i tak dalej. Jeszcze raz go uruchomię, żeby wam pokazać, jaki jest efekt końcowy. Jak słyszycie, silnik chodzi bardzo cicho, bardzo płynnie. Także pod tym względem tutaj efekt jest bardzo pozytywny. Cóż, patrząc na to z innej strony, silnik tego typu, czyli silnik N47, no po prostu jest konstrukcyjnie, ma konstrukcyjną wadę odnośnie tych łańcuchów rozrządu. Ten łańcuch jest za cienki. Gdyby było zastosowane tak jak w poprzednich, starszych generacjach BMW, gruby, dwurzędowy, szeroki łańcuch, problem by nie istniał. Ale niestety konstruktorzy stwierdzili, że łańcuch cienki, cieniutki jak z roweru dla małego dziecka będzie funkcjonował. Tutaj występują bardzo wysokie przeciążenia i ten łańcuch po prostu sobie w tym momencie nie radzi. I dlatego takie stuki w tych silnikach zdarzają się już bardzo ta hałaśliwa praca zdarza się przy bardzo niedużych przebiegach. To są przebiegi rzędu 30, 50, 60 tysięcy kilometrów. Zdarzały się przypadki, że te rozrządy już było słychać. No ale nic, to po prostu nie dopuścić do zerwania, słychać rozrząd, należy go po prostu wymienić. Będziecie musieli, mając takie BMW z tym silnikiem, odwiedzić swojego mechanika, żeby dokonał tych samych czynności, które tutaj widzieliście, wykonaliśmy my. Tutaj jeszcze jedna rzecz, jak oglądaliśmy ten materiał od początku, oczywiście na początku powiedziałem, że to jest BMW trójka. No, jak widzicie, jest to oczywiście BMW z serii 1, ale to nie ma żadnego znaczenia, jest to nieistotne w przypadku czy to jedynki, trójki, czy piątki, problem jest ten sam i należy go rozwiązać. No cóż, zostaje życzyć powodzenia. Jeszcze raz, tak by powiedziałem, no, BMW przez lata się kojarzy z jakością, solidnością, trwałością i wydaje mi się, że zdarzyło się po prostu potknięcie i tak w takich kategoriach trzeba to rozpatrywać. Nie są to jakieś tam problematyczne sprawy. Ten film miał na celu pokazanie wam, jak to wygląda, no żebyście wiedzieli, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Jeszcze raz pozdrawiamy.